Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, taka refleksja, która mi się nasunęła po wysłuchaniu nagrania, tam rozmowy ateistów, takie jest też na YouTubie, to kiedyś tam się z tym spotkałem, dwóch panów sobie tam rozmawia, oni są chyba jakimiś tam ateistami. No i w tym nagraniu, które pan Roman wrzucił na swoim kanale, tam nie udziela żadnych komentarzy, tylko to jest po prostu ta ich ponad dwudziestominutowa rozmowa. Zajmują się, prawda, rozmową, jak to Kościół rzymskokatolicki, inaczej Urząd Nauczycielski Kościoła zmienia dogmaty. No oczywiście nie zmienia dogmaty, no ale prawda, i tam pada takie pytanie do katolików, czy po prostu dlaczego, czy my będziemy wierzyć w naukę Urzędu Nauczycielskiego Kościoła, jeśli ona jest sprzeczna z Pismem Świętym? Odpowiedź brzmi tak. Tak, ja wolę wierzyć Urzędowi Nauczycielskiemu Kościoła, temu co głosi, niż Słowu Bożemu, które czytam. I teraz, moi drodzy, ktoś może, o, Urząd Nauczycielski wierzę bardziej w Kościół niż w Słowo Boże. Moi drodzy, gra pozorów. Protestantyzm, moi kochani, jest grą pozorów. Protestantyzm z pozoru ma rację. Kościół mówi, tak, Maryja jest pośredniczką, zwracamy się do niej jako pośredniczka. W katechizmie przeczytamy, że od wieków Maryja jest czczona jako pośredniczka. No ale przecież jak się czyta, jeden jest tylko pośrednik między Bogiem a człowiekiem, człowiek Chrystus Jezus, nie? No już pomijam fakt, że to jest pół zdania, tak? A więc żaden inteligentny człowiek nie buduje teorii i, i, i swoich wiary na, e, założe, na wnioskach z połowy zdania, tak? No już samo to pokazuje po prostu indolencję protestantyzmu. Ale przyjmijmy to, no czytam to, jest jeden pośrednik, a Kościół nawciska świętego Antoniego Ambrożego Pija, świętego Jana Pawła drugiego, Matkę Boską i jeszcze Częstochowską, i jeszcze Fatimską, i jeszcze z Guadalupe i to wszystko, nie? No to faktycznie jest, jest sprzeczność, nie? Oczywiście pozorna, ale tak jak to właśnie ukazują protestanci. Nikogo nie nazywajcie ojcem, a wy jedziecie do Rzymu, Ojcze Święty, jedziecie do karmelitów, do klasztoru, Ojcze Mateuszu, Ojcze Józefie, Ojcze Stefanie.
No faktycznie, nikogo nie... A dobra, a do ojca jak się nazy- zwracacie? Per pan? Per ty? Per Stanisław? No ojciec to jest wyjątek. Nie, Chrystus mówi, nikogo na ziemi nie nazywajcie ojcem, a więc nikogo to znaczy nikogo, bo ojciec jest jeden, tak? A więc jeśli już kogoś nazwę na ziemi ojcem, to znaczy, że mam dwóch ojców, tak? A Chrystus mówi, jest jeden ojciec i nikogo na ziemi nie nazywajcie ojcem, tak? A więc skąd żeście sobie wytrzasnęli ten wyjątek, że to nie dotyczy ziemskich ojców, skoro Chrystus mówi nikogo? Literalnie, sola scriptura, nawet rodzonego taty, pana, nie powinno się nazywać ojcem, tylko per pan, per Stanisław, per, per Józek. No ale dobra. E, moi drodzy, czy też ten tani chwyt na dwa czy trzy fragmenty z listu do Hebrajczyków odnośnie Eucharystii. Mocą tej ofiary uświęceni jesteśmy raz na zawsze. Koniec. A więc po co katole latają co, codziennie do kościoła? Odnawiać ofiarę Chrystusa. Raz na zawsze. Uuu, katole, przeczycie, nauka Kościoła przeczy Słowu Bożemu. Nie. Żadną miarą nauka Urzędu Nauczycielskiego Kościoła nie przeczy Słowu Bożemu. Wy ulegacie pozorom. Bo faktycznie te dwa, trzy fragmenty z listu do Hebrajczyków, jak się tak czyta właśnie, no to przeczy, Słowo Boże przeczy Kościołowi, tak? Albo inaczej Urząd Nauczycielski Kościoła przeczy Słowu Bożemu. Pozornie. Pozornie. Bo nigdzie nie jest napisane, że nie można uobecniać ofiary Chrystusa. Jedenasty rozdział, dziesiąty, jedenasty rozdział pierwszego listu do Koryntian, tak? Czyż chleb, który błogosławimy, nie ma udziału w ciele Chrystusa? Czyż kielich, który błogosławimy, nie ma udziału w krwi Chrystusa? A więc jest to coś, co oni robili, tak? Ilekroć to robicie, tak? A więc jest wielokrotność czego? Wielokrotność brania chleba, błogosławienia i przemienienia w ciało Chrystusa, wielokrotność brania kielicha, wypowiadania konsekracji i przemiany w krew. Wielokrotność.
Tak? dziesięć dziewięć Hebrajczyków. Chrystus usunął jedną ofiarę, by ustanowić inną. Jaką ofiarę ustanowił? No taką ustanowił, że nie ma żadnej, tak? Ale ustanowił. Więc zobaczmy, moi drodzy, nie chcę tu teraz wchodzić w Eucharystię, tylko tak w skrótowym skrócie pokazać właśnie, jak dwa, trzy fragmenty wyciągnięte z kontekstu tworzą właśnie pozorną sprzeczność między nauką rzymskiego Kościoła katolickiego, Urzędu Nauczycielskiego Kościoła, a Słowem Bożym, jak pozornie naukę Słowa Bożego się przeciwstawia nauce rzymskiego Kościoła. Jest, są, to jest gra pozorów, moi kochani. Dla, skąd, skąd te pozory się biorą? Przede wszystkim z braku głębo, głębszego zrozumienia Słowa Bożego, tak? Dwa, z braku wiary. Wy dlatego nie wierzycie, bo mnie nie słuchacie. Chrystus to mówił do Żydów, ósmy rozdział Ewangelii Świętego Jana. Nie rozumiecie nic, nie kumacie, bo mnie nie, nie słuchacie. I to jest protestantyzm. Nie kuma nic, bo nie słucha Chrystusa. Słucha tylko to, co im pasuje. Jak diabeł, napisane jest tu, napisane jest tam, napisane jest tu. Chrystus mówi, napisane jest również, tak? Napisane jest i odpowiedział mu Słowem Bożym i zdmuchnął diabła. Więc szatan, moi kochani, znając bardzo dobrze naukę Urzędu Nauczycielskiego Kościoła, znając bardzo dobrze prawdę, wie, jak stworzyć w oparciu o Słowo Boże pozory sprzeczności. Tak? To pierwszy Koryntian, rozdział jedenasty. Właśnie ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. dwadzieścia sześć. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb albo pijecie kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Widzicie tutaj śmierć Chrystusa podczas Najświętszej Eucharystii. Ilekroć, ilekroć, logicznie patrząc, zakłada wielokrotność, tak? Ilekroć to czynicie, ilekroć bowiem spożywać ten kielich, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę, ilekroć bowiem spożywacie ten chleb, wielokrotność, ilekroć, tak? Śmierć Pana głosicie, a więc czym jest Eucharystia? Głoszeniem śmierci Pana. Śmierci Pana.
Dalej, aż przyjdzie, czyli jest wielokrotność właśnie yy, śmierci Pana, która nie znaczy to, że umiera cały czas, tylko uobecnia się tutaj ta jedyna śmierć Chrystusa. Dlatego też kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, winny będzie ciała i krwi pańskiej. Tak? Zobaczcie, jak to jest pięknie pokazane. Kto spożywa chleb, tak? Bo fizycznie spożywamy opłatek, ale jeśli jesteśmy niegodni, jesteśmy winni ciała pańskiego. Kto pije kielich pański, czyli tak, wino fizycznie, będzie winny krwi pańskiej. A więc czym jest chleb i, i kielich z winem? Ciałem i krwią. I ilekroć to czynimy, śmierć Pana głosimy. Tak? I to jest właśnie mm, Eucharystia, tak? Czy, ale to trzeba y, właśnie wczytać się, a nie z pozoru tak sobie wziąć właśnie, zbudować tezę, o raz na zawsze złożył ofiarę i koniec, już jesteśmy święci, niepokalani, wszystkie grzechy poodpuszczane, tak? Pozory, ale budowane na jednym, dwóch wersecikach. I później pod te założenia, moi drodzy, bo to jest, moi kochani, yy, mechanizm protestanckiego obłędu. Te dwa, trzy fragmenty, bo jak się dotyka Eucharystii, to zaraz uciekają do Hebrajczyków. To jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pastorów i wszystkich protestantów, Hebrajczyków, te dwa, trzy wersety. Później właśnie biorą te wersety, tworzą sobie teorię, że już nie potrzeba żadnej Eucharystii, a wszystkie inne wersety podporządkowywują pod teorię, której nogi są, yy, które stoi na tych yy, trzech nogach, czyli tych wyciągniętych z listu do Hebrajczyków w wersetach, i wszystko inne wyginają, przeginają i przeciągają pod tą teorię zbudowaną na trzech wersetach. Tak samo jak negują obrazy świętych, znaczy świętych, tak, Maryję na połowie zdania. Tak? Pół zdania. Jeden jest pośrednik, ale tam jest przecinek. I doczytajcie sobie, co jest po przecinku, tam jest odpowiedź, w jakim znaczeniu Chrystus jest jedynym pośrednikiem. Ale druga część zdania się już nie liczy, więc pół zdania nawet sobie potrafią wziąć. Na podstawie tego połowy zdania budują całą teorię na połowie zdania. Rozumiecie? Pół zdania. I wszystko inne przerabiają, przeipaczają, żeby zgadzało się to z tą teorią, którą ma kulawą nogę. Kulawą, no bo pół zdania to nawet nie jest noga, to, to jest pół nogi.
Więc protest, nikogo nie nazywajcie ojcem. I koniec. I to ten, ten jeden werset. Obala wszyscy, całą, całą naukę Kościoła, tak? Jednym wersetem. Na jednym wersecie budują sobie teorię i wszystko inne przeginają, podginają pod tą jedną teorię, która opiera się na jednym wersecie. Że nikogo nie należy nazywać ojcem. Że nie ma żadnej ofiary, ponawiania, że nie ma potrzeby Eucharystii i tak dalej. A jednak jest. Ilekroć to czynicie, to czyńcie na moją pamiątkę. Co mamy czynić? Głosić śmierć Pana. Nie wspominać, że my się połamiemy, o, bo Chrystus umarł dwa tysiące lat temu. Nie. Ilekroć to czynimy, głosimy śmierć Pana. Nie wspominamy, bo ona się uobecnia. Wyjdźmy do Niego, Hebrajczyków, wyjdźmy do Niego poza obóz, biorąc udział w Jego urąganiach. A więc czym jest Eucharystia? Wyjściem poza obóz, braniem udziału w Jego urąganiach, a nie rozmyślaniem, o, że Chrystus co tam zmarł, teraz siedzi w niebie, on co tam zmarł dwa tysiące lat temu i gra muzykę. Nie. Yy, więc tak, no, na przykładzie Eucharystii właśnie, tam sobie biorą dwa, trzy wersety, ale jak się spojrzy właśnie szerzej, głębiej, to wychodzi, że Eucharystia jest z serca Chrystusowego. Jakże bardzo pragnąłem spożyć tę paschę z wami, dwudziesty drugi rozdział Ewangelii Świętego Łukasza. Jakże bardzo pragnąłem spożyć tę paschę z wami. Więc Eucharystia wychodzi z tego ogromnego pragnienia Chrystusowego, by się oddać w chlebie i w winie, jako swe ciało i krew. Prawda? I moi drodzy, takich pozorów, bo nie będziesz sobie czynił żadnych obrazów. Proszę bardzo, cała teologia na jednym wersecie. Tak? I teraz co robią protestanci? Właśnie bazując na takich pozorach, o widzisz, idziesz do kościoła, masz anioły, masz figury, masz obrazy świętych i tak dalej, nie? Nie będziesz czynił, ale cię Kościół robi w balona. No i ktoś, no, no tak, ma rację. Powyrzucać obrazy, tak, popalić, jak to każą świadkowie Jehowy, nie? No bo to bałwochwalstwo jest. Jeden werset, cała teologia.
A przeczytać te trzy kartki dalej, Bóg nakazuje stworzyć anioła. Ale to Bóg nakazuje, no ale ten sam Bóg zakazał, nie? Więc zobaczmy troszkę pomyślunku i troszkę głębszego zrozumienia Słowa Bożego. Eliminuje te pozory sprzeczności. I właśnie, żeby zachęcam, moi kochani, zachęcam, jeśli ktoś naprawdę chce i myśli o studiowaniu, o zrozumieniu Słowa Bożego i tego, co się w nim znajduje, to zachęcam, czytajcie najpierw katechizm i później Słowo Boże. Albo czytając Słowo Boże, czytajcie katechizm. Jeżeli protestant wam wyjedzie, o, nie będziesz czynił żadnych obrazów, tak? Jeden werset. To przeczytajcie sobie, co katechizm mówi o obrazach. Zobaczcie sobie do odnośników, bo katechizm prowadzi was głębiej w Słowo Boże, szerzej, a nie do dwóch wersetów, nie do połowy zdania, jak to robią protestanci. Katechizm wprowadza w nas w tajemnicę Chrystusa, we właściwe jej zrozumienie, we właściwe zrozumienie tajemnicy zbawienia, we właściwe zrozumienie tego, czym jest Słowo Boże, bez pozoru sprzeczności. Bez, już nie mówię nawet bez sprzeczności, tak? Ale właśnie ta konfrontacja pozwala nam, e, inaczej, przepraszam, się nieściślej wyraziłem. Konfrontacja z katechizmem pozwala nam właśnie uniknąć bądź rozwiązać te pozorne sprzeczności, które przedstawia nam protestantyzm i na których grają protestanci. Pozorne sprzeczności nauki Kościoła ze Słowem Bożym. Maryja nie jest matką Boga. Czy Bóg ma matkę? Pom, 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 pom. No nie ma. No to czemu ci Kościół wciska, że Maryja jest matką Boga, jak Bóg nie ma matki? O, no faktycznie, nie?
Ile razy czytałem we wpisach, zresztą w rozmowach z protestantami, yy, siódmy rozdział yy, listu do Hebrajczyków. Bóg nie ma początku ani końca, bez ojca, bez matki, nie? Znaczy to jest tam do... Yy, nie, no i proszę bardzo, Bóg nie ma początku. Czy Bóg może mieć matkę? No nie może, a więc co ci Kościół wciska, że ma matkę, nie? Jest, jest sprzeczność. Jest sprzeczność, no faktycznie, no Kościół le, leci w kulki, nie? Katechizm leci w kulki. A jednak tak leci, że nie leci. Bo leci, ale nie leci, bo nie leci, ale leci, nie? Nie leci w kulki. Matka Pana mojego przychodzi do mnie. Jezus jest Bogiem. No tak, to jest matką Boga. No nie. A no tak, jest matką Boga. Bo Maryja jest matką Boga wcielonego. Nie matką Boga odwiecznie odwiecznego. Ale ten odwiecznie odwieczny Bóg staje się ciałem. I Maryja, nosząc w łonie, jak mówi Ewangelia Świętego Łukasza, to dziecię będzie Synem Bożym. To dziecię, Mateusza jeden. Emanuel był z nami. Więc Maryja jest matką Boga wcielonego, matką Słowa wcielonego. To, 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 to ciało jest Bogiem, które miała Maryja w łonie. To Bóg, a nie jakieś ciało. Oczywiście, moi drodzy, już tak właśnie pokazuję troszkę te pozorne gierki protestantów i troszkę właśnie głębsze, głębsze zagłębienie się w Słowo Boże, a w tym pomaga bezbłędnie katechizm Kościoła katolickiego, rozwiewa te pozory. Katechizm i inne oficjalne dokumenty Kościoła. A nie, że wyjdzie protestant, jeden jest pośrednik, połowę zdania i już my zostawiamy Kościół, Kościół rzymskokatolicki, że Kościół głosi głupoty, bo Pismo Święte mówi. Nie, to jest pół zdania, a nie Pismo Święte. Czy pół zdania z Pisma Świętego? Pół zdania z siedemdziesięciu trzech ksiąg. Pół zdania, pół zdania wzięte z ilu stron, przepraszam, tysiąc czterysta siedemnaście stron. tysiąc czterysta siedemnaście stron. Pół zdania i cała teoria. Pozdrawiam. Nie ulegajmy pozorom.